Ostatni mecz w tym roku na Mniszek Arena grudziądzanie rozegrali z zespołem Orzeł Międzyrzecz. Mimo zaciętej walki i determinacji Stal traciła punkty i w rezultacie przegrała wynikiem 3-0.
Szkoda, że znowu niestety przegraliśmy z nimi, nie udało nam się rewanż na drużynie z Międzyrzecza. Przegraliśmy na pewno swoimi błędami, tymi najprostszymi na piłkach przechodzących, na darmowych piłkach dogrywanych. Dużo błędów mimo wszystko w zagrywce, a Międzyrzecz niestety nie chciał nam oddawać tych piłek za darmo. A my męczyliśmy sami się ze swoją grą. No i niestety no, tutaj była ta różnica, która zaważyła na wyniku. Graliśmy ostatnie mecze po 3-4 sety, 5 setów, także i to wytrzymywaliśmy, także na pewno nie kondycja, tutaj bardziej wina leży, no nie wiem, czy w głowach, czy w czymś jeszcze innym. No, na najprostszych piłkach niestety się mylimy, to nie są, że drużyny są mocniejsze od nas, tylko my sami jakbyśmy nie chcieli po prostu tego wygrywać i szkoda, po prostu to są mecze, które oddajemy niepotrzebnie punkty, a potem w końcówce może to niestety zaważyć na pozycji w tabeli.
Grudziądz pozostaje na miejscu piątym. Po wygranej przeciwnicy Stali awansowali na pozycję lidera. Siatkarze ze zdwojoną siłą na siatkarski parkiet wrócą już 7 stycznia.